Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj lampkę firmy EGLO. Jest to model NORBELLO 1 91613. Pokażemy, jak to wygląda w środku. To jest pojedyncza lampka, tam jest cała seria tych lampek, są podwójne, potrójne. Wystarczy wpisać tą nazwę NORBELLO. Tu mamy taką przyssawkę do montażu żarówek. Tutaj są instrukcje obsługi, jakieś warunki gwarancji, to możemy sobie odłożyć. Teraz wyciągamy całą lampkę. Tu już kartonik jest pusty, więc odłożę go na bok. Wszystkie jakieś zbędne kartoniki też możemy zdjąć. I tak prezentuje się ta lampka. Wewnątrz mamy oczywiście kostkę, element montażowy, który oczywiście tutaj sobie możemy zdemontować, żeby przykręcić go oczywiście do ściany. Tu mamy informację o lampce. I no, oczywiście zamontowana jest już żarówka halogenowa. No tak to się prezentuje. Jest to po prostu taka kulka. Oczywiście możemy nią ruszać, nakierowywać na to, co chcemy oświetlić. Oczywiście to jest tak mniej więcej. Wtedy możemy sobie o właśnie tak kręcić. Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, na których można zobaczyć inne lampki firmy EGLO, jak i również innych producentów. Serdecznie pozdrawiam. www.kupujesz.pl.